Prowadzenie gospodarstwa bez odpowiednio zorganizowanego transportu jest właściwie niemożliwe. Na przykład na farmach, w których są utrzymywane krowy, przewozi się bardzo dużo ładunków. Zwierzętom trzeba bowiem systematycznie dostarczać pasze treściwe i objętościowe. Co pewien czas usuwa się obornik i gnojowice. Wywozi się je na pryzmę lub bezpośrednio na pole. A jak powinien być zorganizowany transport w wypadku produkcji zbóż, rzepaku i innych roślin? Trzeba tu uwzględnić kilka etapów. Pierwszy to zakup nawozów i rozsianie ich na polu. Potem transportuje się nasiona i sieje. Ostatnia czynność to zbiór i dostarczenie ziarna do punktu skupu. Takie przykłady można mnożyć. Specjaliści obliczyli, że by wyprodukować tonę zboża czy mleka w gospodarstwie przewozi się przeciętnie 4 tony różnego rodzaju ładunków. Już z samego porównania tych liczb wynika, że dobra organizacja transportu, a także właściwy sprzęt mogą być źródłem oszczędności. Dlatego też teraz zajmiemy się tym problemem. Jednak najpierw trochę teorii. Wyróżnia się dwa rodzaje transportu, wewnętrzny i zewnętrzny. Pierwszy z nich, określany mianem transportu technologicznego, dotyczy przewozu między polem i zabudowaniami gospodarczymi. Przypada na niego od 60 do 70% wszystkich przejazdów. Pozostałych 30 do 40% to transport zewnętrzny, czyli taki, który odbywa się po drogach publicznych. Do przewożenia ładunków rolnicy najczęściej wykorzystują zestaw ciągnik z przyczepą. Dotyczy to zarówno transportu zewnętrznego, jak i wewnętrznego.
Przyczepy są więc bardzo pomocnym sprzętem w gospodarstwie. W tym programie postaramy się powiedzieć nieco więcej na ich temat. W gospodarstwach spotyka się różne rodzaje przyczep. Są to roztrząsacze obornika, rozsiewacze nawozów, zbieracze pokosów, przyczepy asenizacyjne, paszowozy, cysterny oraz platformy do przewozu maszyn. Jednak rolnicy najczęściej używają uniwersalnych przyczep, czyli popularnych wywrotek. Coraz powszechniej są także stosowane przyczepy jednoosiowe. Wśród nich dużym powodzeniem cieszą się te z kołami tandem. Właściciele takiego sprzętu mogą liczyć na wiele korzyści. Po pierwsze, koszt produkcji przyczepy tandem jest niższy niż dwuosiowej, co oczywiście ma wpływ na cenę. Po drugie, zaczep transportowy ciągnika jest dociążony przez dyszel przyczepy. Zwiększa się więc nacisk osi na podłoże, a to z kolei poprawia siłę uciągu. Dzięki temu agregat może łatwiej poruszać się po polu i po drogach gruntowych. W Polsce jest niewielu producentów urządzeń transportowych. Odwiedziliśmy poznańską firmę Sanpos, która zajmuje się produkcją sprzętu rolniczego. Od 3 lat wytwarza się tutaj 3 rodzaje przyczep. Jednoosiowe o ładowności od 2,5 do 6 ton, dwuosiowe, którymi można przewozić 8, 16 i 18 ton oraz przyczepy tandem. Te ostatnie są wyposażone w zamkniętą skrzynię ładunkową. W ciągu roku produkuje się tutaj 250 przyczep różnego rodzaju. Wszystkie trafiają na rynek niemiecki. Nic dziwnego, są wykonywane bardzo dokładnie. Po zmontowaniu wszystkich podzespołów przyczepę się składa. W ten sposób jest sprawdzane dopasowanie poszczególnych elementów. Potem burty są zdejmowane i wszystkie części przygotowywane do malowania. Gotowy sprzęt trzeba jeszcze przetestować. Na specjalnym stanowisku hamowni sprawdza się działanie układu hydraulicznego. Tutaj jest regulowane działanie hamulców i podnośnika, który powoduje przechylanie się skrzyni ładunkowej. Przy produkcji części, montażu i testowaniu przyczep jest zatrudnionych kilkunastu pracowników. Prawie wszystkie czynności są wykonywane ręcznie. Ale jak na razie nie planuje się zakupu nowoczesnych maszyn, chyba że wzrośnie popyt na przyczepy.
W zakładzie dąży się do tego, by produkowany sprzęt był funkcjonalny. Prace załadunkowe i rozładunkowe bardzo ułatwiają uchylne burty, które można otwierać od dołu i od góry. Wystarczy przestawić dźwignię. W Polsce wciąż nie jest doceniana zasuwa w tylnej burcie, a przecież podczas wysypywania np. Zboża znacznie ułatwia ona pracę. I następne udogodnienie, drabinka, która umożliwia łatwe wejście na przyczepę. W czasie przechylania skrzyni ładunkowej ważne jest to, by nie opadła ona zbyt szybko, dlatego dobrze zdaje egzamin specjalna podpórka. Kończymy już wizytę w Poznaniu i zapraszamy teraz Państwa do Zakładu Motoryzacji i Transportu IBMER w Kłudzienku. Tutaj od kilkudziesięciu lat bada się wytrzymałość przyczep. Służy do tego specjalny tor. Jest to okrąg o średnicy 15 metrów, na którym ustawia się przeszkody. Po nich poruszają się koła testowanej przyczepy. Czeka je bardzo ciężka próba. By pomyślnie przeszła egzamin, musi w ciągu 100 godzin pokonać bez awarii mniej więcej 1,5 miliona przeszkód. Odpowiada to ośmioletniej pracy. Dodatkowym utrudnieniem jest 850-kilogramowe obciążenie oraz to, że przyczepa porusza się z prędkością 6 km na godzinę. Oto drugie stanowisko. Bada się w nim mechanizm, który powoduje opuszczanie lub podnoszenie skrzyni ładunkowej. Przyczepy, które pozytywnie przejdą wszystkie testy, z pewnością mogą być uznane za bezpieczne. A teraz już czas na prezentację nowej technologii transportu, systemu pojemnikowego. Podstawową zaletą tego rozwiązania jest to, że na jedno podwozie połączone z ciągnikiem nakłada się różne skrzynie ładunkowe. W ten sposób zastępuje się kilka przyczep. Taką maszyną można przewozić ciecz, ziarno, nawozy, materiały budowlane, a nawet odpadki. Wszystko zależy od założonego kontenera. Taki system ma jeszcze jedną ważną zaletę. Można bez problemów dokupować potrzebne skrzynie. Płaci się za nie mniej niż za kilka nowych przyczep. Tego typu maszyny są produkowane w Warfamie Dobre Miasto. Podwozie kontenerowe można tam kupić za 10 920 zł. Cena pojemnika zależy od jego objętości i od tego, czy jest on otwarty, czy zamknięty. Za ten pierwszy trzeba zapłacić od 2174 zł do 2373 zł. Drugi kosztuje od 2688 do 3486 zł.
W Dobrym Mieście produkuje się także jednostronne wywrotki o jednej osi. Te o ładowności 3,5 tony wyceniono na 3870 zł, a dwa razy większe na 6040 zł. Wywrotki trójstronne kosztują odpowiednio 3980 i 6410 zł. Dużym producentem przyczep jest także Agromet w Czarnej Białostockiej. Trójstronne wywrotki jednoosiowe o ładowności 3 ton kosztują tam 4310 zł, a czterotonowe 5055 zł. Droższe są przyczepy dwuosiowe. Mają one ładowność 4 i 6 ton. Trzeba za nie zapłacić odpowiednio 5413 i 10 410 zł. I jeszcze cena przyczepy tandem o trójstronnym wywrocie. Ma ona ładowność 8 ton i kosztuje 10 411 zł.